To są parkingi, może temat bardziej kontrowersyjny, może nie kontrowersyjny, o który zabiegałem wiele lat, natomiast no, jest kwestia uporządkowania sytuacji przed naszym szpitalem. Jak Państwo wiecie, no, parkowanie jest ważne i dość trudne. Chcemy zwiększyć dostępność tych parkingów dla pacjentów, którzy do nas przyjeżdżają i dlatego zdecydowaliśmy się na wybór operatora, który zorganizuje całą sieć parkingową. Będzie on oparty na parkometrach, które będą miały możliwość płacenia gotówką, kartą, blikiem i oczywiście z aplikacji. Także obsługa parkometrów będzie bardzo prosta. Nie będzie bramek, będą tylko parkometry. Planujemy gdzieś około 8 postawienia na terenie, tak żeby były łatwo dostępne. Również operator, który wygra to postępowanie w przyszłym tygodniu jest rozstrzygnięcie. Opracuje regulaminy korzystania z tego, powyznaczamy strefy, gdzie będzie można parkować. Pracownicy będą mieli wyznaczone miejsca wewnątrz szpitala, natomiast w miejscach, gdzie te miejsca są najbardziej pożądane dla pacjentów, zwiększy się rotacja i te miejsca będą przeznaczone tylko dla pacjentów poradni, SOR-u i myślę, że uporządkuje się tym sposobem cały proces parkowania u nas. Chcemy również zwiększyć ilość miejsc parkingowych, jeżeli taka potrzeba będzie. W tej chwili mamy ponad 400 miejsc parkingowych, z czego no prawie planujemy gdzieś setka, to jest dla naszych pracowników, którzy również będą ponosili opłaty, bo wprowadzimy abonamenty, preferując dojeżdżanie rowerem, komunikację miejską, która jest darmowa. Natomiast będą abonamenty dla pracowników i miejsca wyznaczone, gdzie będą mogli parkować. Jeżeli będzie ktoś chciał w innym miejscu, no to będzie traktowany jako normalny.
To w zimie też rowerem?
Proszę?
W zimie też rowerem czy komunikacją pracownik?
No to już kwestia wyboru, może jeździć swoim autem, nie? Ale jako alternatywę też próbujemy tu udostępnić możliwość, jak Państwo widzicie, porobiliśmy stojaki na rowery, będziemy to rozwijać, jeżeli taka potrzeba będzie. Drugim tematem jest to, że też te miejsca parkingowe wymagają no, pewnych napraw.
Wracając, panie dyrektorze,
Drogi dojazdowe są już też dość mocno sfatygowane, w związku z tym wszystkie środki, które będą zebrane z tytułu opłat parkingowych, będą przeznaczone na poprawę infrastruktury i jakości parkowania w naszym szpitalu.
pan dyrektor też będzie abonament kupował?
Oczywiście. Też jestem pracownikiem.
Jeszcze kwestia, bo tu kolega Mariusz pewnie nie jest zmartwiony, ale media na zaproszenie też płacą?
Tak, będzie możliwość, nie. Będzie możliwość dla klientów szpitala, którzy będą zgłaszać.
Gość dyrektora, tak?
Oczywiście ten numer pojazdu będzie zgłoszony do operatora i będzie możliwość zaparkowania darmowego.
Na czas konferencji.
Także ta opcja również jest przewidziana dla Państwa. Również zgłosicie numery swoich pojazdów, że w tym dniu będziecie nas odwiedzać i będziecie mieli możliwość zaparkowania darmowego.
No to
Czy to...
Ja mam jeszcze pytanie, bo jeżeli nie będzie bramek żadnych, czy będzie jakaś osoba zatrudniona, która będzie weryfikowała, kto ile stoi, będzie sprawdzała? Będą jakieś...
Oczywiście no, bez kontroli trudno by było zbierać opłaty, także w ramach tej działalności operatorskiej będą kontrole no, opłat. Myślę, że to jest sposób bardzo prosty, no, także takie kontrole, tak?
Czyli kary też będą przewidziane, jeżeli ktoś nie pobierze bilecik.
Kary będą, bo trudno wymuszać pewne rzeczy, żeby nie było kar.
czy dodatkowy podatek.
No, także nie będzie to oczywiście na początku tak rygorystycznie do tego podchodzono, natomiast no, będziemy starali się przyzwyczaić wszystkich, że tego typu kontrole będą i raczej te konsekwencje również z tytułu parkowania za darmo będą.
I najważniejsze ceny, panie dyrektorze.
No, planujemy gdzieś około 3 zł za godzinę.
Ile kosztuje ta przyjemność?
Tak przynajmniej taki mamy plan. Jeżeli chodzi o
A im dłużej, to tym taniej, tak?
dobowa stawka będzie 30 zł, 30 dni abonamentu, no jeżeli ktoś zechce wykupić 200 zł, 14 dni 120, 7 dni 80, pracowniczy na miesiąc abonament 30 zł.
Moment, miesięczny 200,
Mhm.
Takie są wstępne propozycje i na tej podstawie tak,
czy jeszcze raz, 3 zł godzina, dobowa 30, miesięczny 200, 14 dni ile?
120, 7 dni 80 i pracowniczy abonament miesięczny 30 zł.
Czyli pan będzie płacił na przykład 30 zł, tak? Mhm, dobra. A miejsce pan zostawi to jakby to samo, czy to zupełnie przy...
7 dni.
Tego nie wiem jeszcze, jak tam operator zaplanuje.
Aha. Aha, to od niego będzie zależeć, jak on zorganizuje cały parking.
No od nas też, nie? Także.
Rozumiem, po konsultacji.
Ale 30 zł godzina i każda następna, czy jest jakiś rabacik, co?
Nie, no każda następna też, nie?
Mhm.
Także nie będziemy różnicować.
Nie jest to tak może w Gdańsku.
No, myślę, że to będą jedne z niższych stawek w szpitalach, także.
Mhm. Czyli będzie taka możliwość, że ten początek, na przykład ktoś tu podwozi tylko pacjenta, czy on będzie musiał też płacić? Nie. Rozumiem, że podwiezie, rozumiem, dlatego nie będzie szlabanu.
Nie, wjazd jest, nie będzie ograniczony. Jeżeli ktoś kogoś podwiezie, no go wysadzi i pojedzie, nie zajmie miejsca parkingowego, no to
Okej. Rozumiem. To nie ma problemu.
To chyba Mariuszowi chodziło, że taka strefa będzie Kiss and Drive, tak?
Właśnie, tak. Taka jak na lotniskach, czy to, no.
no nie wiem,
Rozumiem.
Będzie czy?
jeszcze, znaczy tak, no ja myślę, że takiej potrzeby nie ma, nie?
A czasami jak ktoś niepełnosprawny.
Znaczy, jeżeli nie zajmie miejsca, to wtedy nie jest liczony.
Jeżeli nie zajmie miejsca, to nie będzie wnosił opłaty.
No.
No, opłata jest za parkowanie, prawda? Nie za sam wjazd na teren szpitala, tylko za parkowanie.
I rozumiem, wewnątrz też, tutaj to wszystko, to będzie wyznaczone, cały ten teren będzie...
Znaczy, tak, no wszystko tak jak są te parkingi, tylko powyznaczamy strefy, po prostu zwracając uwagę na to, gdzie ta rotacja jest najbardziej pożądana, żeby ludzie mieli jak najbliżej,
Dobra. Okej. Okej. Bo pan dyrektor...
czyli SOR, poradnie specjalistyczne
Właśnie tam będzie też opłata. Jak ktoś pod SOR przyjedzie, to też będzie musiał ponieść.
też. Tak, no będzie też rozwiązanie takie, że nie będzie musiał od razu tej opłaty wnieść. Taką opcję też przewidujemy, bo jak ktoś się będzie spieszył, no to raczej nie będzie najpierw tej opłaty czy szukał.
Tak, myślał o parkingu.
Taka opcja jest przewidziana. Ale całe regulaminy ukażą się i będą dostępne, czyli operator też będzie miał obowiązek opracowania regulaminów i zasad korzystania.
Aha. Bo w przyszłym tygodniu rozstrzygnięcie przetargu, a wprowadzenie strefy by nastąpiło jesienią, to...
No, po podpisaniu umowy, bo to też będzie kwestia inwestycji.
Mhm. Aha.
No myślę, że to nie są duże inwestycje i to z tym operatorzy sobie poradzą.
Ale jeszcze pan nie szacuje jakby tak tej daty wprowadzenia, że tam od września...
No nie wiem, jeżeli się rozstrzygnie to za pierwszym podejściem, zainteresowanie jest, także mam nadzieję, że to się rozstrzygnie za pierwszym.
Wiem, no. Aha, kilka firm może walczyć nawet o to tak.
No tak przypuszczam, bo zainteresowanie było co najmniej 3 czy 4 firm, które się tym interesowały.
Okay.
Na jaką kasę ten szpital liczy?
No myślę około, nie chciałbym strzelać, ale tak liczę na to, że między 300 a 500 tysięcy rocznie powinniśmy mieć środków na inwestycje.
Ale one wszystkie będą przekazywane w utrzymaniu parkingu, czy na różne?
Znaczy tak, każdy z tych pierwszych wpłat to pójdzie na poszerzenie bazy parkingowej, bo sądzę, że jeszcze ileś tych miejsc będzie potrzeba.
W pierwszej kolejności. Okej.
Wstępnie mamy przygotowany już pomysł, jak zwiększyć o około 100 miejsc parkingowych.
Mhm.
No jak będzie potrzeba jeszcze więcej, no to będziemy w dalszym ciągu rozszerzać, natomiast też skupimy się później na naprawie dróg dojazdowych i te środki chciałbym przeznaczać na poprawę tej infrastruktury.
Mhm. Bo tutaj część kierowców parkuje na wyjeździe, nawet dzisiaj tutaj stoją.
Cały nasz teren będzie objęty opłatą.
Aha, okej, dobrze. Czyli, bo to teren sięga aż do wyjazdu stąd.
Dokładnie.
<laughs> To nieźle. A tam jest jeszcze taka dróżka wyjazdowa, gdzie są zabudowania. To też jest teren szpitala? Nie. Taka, jak się wyjeżdża, to taka w bok jest.
No wiem, no chyba już nie, ale głowy sobie uciąć nie da.
<laughs> To chyba już nie tak, dobra. Nie, nie, spoko. Tam są już domy, nie? To chyba nie jest. Chyba cały teren szpitala.
Dobra, to następny.